Cześć, witam i zapraszam na kolejny odcinek Polityki Zagranicznej, w której dziś zahaczymy o temat mocno historyczny. Zrobimy to jednak jak zwykle po to, by spróbować wyciągnąć jakieś wnioski na przyszłość. Konferencja w Jałcie z 1945 roku bardzo mocno wpisała się w polską martyrologię, dopełniając opowieści o zdradzonej Polsce. Warto zatem zadać sobie pytanie w kontekście teraźniejszości. Czy Amerykanie rzeczywiście zdradzili Polskę? Zapraszam. Na początku warto wyjaśnić jedną kwestię. Choć konferencja w Jałcie z pewnością zapisała się mocniej w pamięci Polaków, to tak naprawdę wcale nie była przełomowa w kontekście powojennych losów Polski, gdyż te w dużej mierze zdecydowały się już na konferencji w Teheranie w końcówce 1943 roku. To tam po raz pierwszy zaproponowano przesunięcie Polski na zachód, czyli by straty terytorialne na rzecz Związku Radzieckiego na wschodzie zrekompensować Polsce, ustalając jej granice na Odrze. To, że nasz kraj znajdzie się w radzieckiej strefie wpływów, też stało się jasne właśnie w Teheranie. Te koszmarne z naszej perspektywy decyzje polityczne wynikały z sytuacji militarnej. Już wtedy można było zakładać, że Polskę z rąk niemieckich odbije Armia Czerwona, a alianci porzucili plan otworzenia drugiego frontu na Bałkanach, czym zresztą Amerykanie nigdy tak naprawdę nie byli do końca zainteresowani. Dyskusja na temat Polski była jednym z najważniejszych tematów spotkania, jednak była to dyskusja głównie pomiędzy Stalinem a Churchillem. Dla Amerykanów wówczas była to sprawa absolutnie drugorzędna. Należy oczywiście w tym miejscu podkreślić, że mówimy tutaj o zupełnie innych Stanach Zjednoczonych niż obecnie. Przed II wojną światową Ameryka nie była globalnym mocarstwem o globalnych interesach. Jeszcze w 1943 roku Polska była mało znaczącym punktem na mapie z punktu widzenia Waszyngtonu, co jednak szybko miało się zmienić. W końcowej fazie II wojny światowej można było bowiem zaobserwować coraz wyraźniejsze symptomy nowego ładu, jaki wyłoni się z wojennych gruzów. Stany Zjednoczone Ameryki miały objąć nową dla siebie rolę globalnej potęgi, a takie same ambicje miał również Związek Radziecki. Polska, kształt jej granic oraz rządu były przedmiotem coraz częstszych sporów. Podczas konferencji w Jałcie Polska była jednym z tematów, którym poświęcono zdecydowanie najwięcej czasu. Rozgrywka dotyczyła po pierwsze kształtu wschodniej granicy Polski. To, w jaki sposób stawiana była ta kwestia, najlepiej pokazuje status tej gry. Amerykanie i Anglicy nieśmiało zapytali bowiem, czy Stalin zdecyduje się na taki wspaniałomyślny gest i rozważy możliwość przyłączenia Lwowa do Polski, na co ten się oczywiście nie zgodził. Drugą sporną kwestią był kształt polskiego rządu. Z jednej strony istniał polski rząd na uchodźstwie, z drugiej strony funkcjonował już marionetkowy rząd lubelski pod pełną kontrolą Stalina. To, do jakiego stopnia uzależniony od ZSRR był rząd lubelski, świetnie pokazują negocjacje, które odbyły się przed Jałtańską konferencją w Moskwie. Strona brytyjska na spotkaniu z Bierutem usłyszała tam słowa: „Jesteśmy tu, by w imieniu Polski, zgodnie z wolą narodu polskiego, żądać powrotu Lwowa do Rosji”.
Efektem jałtańskich ustaleń względem Polski było to, że choć uznano zrekonstruowany rząd lubelski, to jednak jego głównym zadaniem miało być przeprowadzenie w Polsce wolnych wyborów. I od tej pory to był tak naprawdę jedyny element nacisku na Związek Radziecki, jeżeli chodzi o sprawy polskie, który mieli w zanadrzu Anglosasi. Franklin Delano Roosevelt to bez wątpienia jeden z najważniejszych prezydentów w historii Stanów Zjednoczonych. W kontekście tego materiału należy jednak z całą mocą stwierdzić, że jego stosunek do ZSRR był skrajnie naiwny, także aż trudno w to uwierzyć. Roosevelt naprawdę długo żył w przeświadczeniu, że z Sowietami da się ułożyć ład światowy w oparciu o wzajemnie respektowane zasady. Pamiętajmy jednak, że do momentu zimnej wojny Sowieci byli dla Amerykanów krajem ekstremalnie egzotycznym, położonym gdzieś bardzo, bardzo daleko. Wszystko zaczęło się jednak zmieniać w końcowej fazie II wojny światowej. Pod koniec swojego życia Roosevelt zdawał się już zaczynać rozumieć, czym są Sowieci, a probierzem zmiany jego podejścia do Stalina była Polska. Tak pisał do niego 1 kwietnia 1945 roku. Do tej pory mamy do czynienia ze zniechęcającym brakiem progresu w wypełnianiu, czego oczekuje świat, politycznych decyzji, do których doszliśmy na konferencji, szczególnie tych dotyczących sprawy polskiej. I dalej. Chciałbym przekazać, jak ważne jest dla pomyślnego rozwoju naszego programu współpracy międzynarodowej, by kwestia Polski została rozstrzygnięta sprawiedliwie i szybko. Jeśli nie zostanie to zrobione, trudności i niebezpieczeństwa dla sojuszniczej jedności, która miała tak wielki wpływ na podejmowanie decyzji na Krymie, staną przed nami w jeszcze ostrzejszej formie. Chciałbym zwrócić uwagę na charakter i znaczenie tego listu. Otóż Amerykanie jasno uzależniają dalsze stosunki, charakter dalszych stosunków między Stanami Zjednoczonymi a Związkiem Radzieckim od rozwiązania sprawy polskiej zgodnie z postanowieniami z Jałty. Teza, iż to kwestia Europy Środkowo-Wschodniej, a dokładnie Polski, unaoczniła zachodnim aliantom cele Józefa Stalina w polityce międzynarodowej, znajduje potwierdzenie w materiałach źródłowych. Podejście do Polski było dla Amerykanów testem zamiarów przywódcy ZSRR. Próby rozszerzania wpływów w Iranie, Turcji czy Grecji, jakie podejmowali Rosjanie w kolejnych latach, odbywały się już w warunkach świadomości amerykańskiej administracji o charakterze i celach ZSRR, dlatego mogły napotkać zdecydowany opór. Ktoś powie, ma to tylko słowa, co my z tego mamy? Amerykanie nic dla nas wtedy nie zrobili i zostawili nas na pastwę Sowietów. Ale podstawowe pytanie brzmi, co mieli zrobić? W ówczesnych realiach Polska z perspektywy Sowietów była już zasłużonym łupem wojennym. Jedynym sposobem, by wyprzeć Sowietów z Polski, była kolejna wojna, tym razem z największą lądową armią świata, która stacjonowała już przecież nad Wisłą. Żaden przywódca Stanów Zjednoczonych nie zaangażowałby wówczas kraju w konflikt, którego stawką miała być Polska. Czy zatem Amerykanie zdradzili Polskę w Jałcie?
Odpowiedź na to pytanie brzmi: Waszyngton działa w imię amerykańskich interesów i żadnych innych. Tak było, jest i będzie. To prawda, że obietnice jałtańskie względem Polski sygnowane przez Amerykanów nie zostały dotrzymane. Jednak Stany Zjednoczone nie miały żadnego powodu, by w związku z tym angażować się w nową wojnę. Wydarzenia te jednak stały się początkiem globalnej rywalizacji zwanej zimną wojną.
Okej, ale czy z tak starych rozgrywek, czy z czasów II wojny światowej można wyciągnąć jakieś wnioski, które miałyby znaczenie dla dzisiejszych stosunków polsko-amerykańskich? Otóż moim zdaniem jak najbardziej tak.
Znaczenie Polski w oczach Waszyngtonu radykalnie zmienia się w zależności od roli, jaką Stany Zjednoczone spełniają w ładzie międzynarodowym. Gdy Amerykanie byli regionalną potęgą zamieszaną w światowy konflikt, Polska była dla nich zupełnie nieistotnym punktem na mapie. Gdy rozpoczęła się dwubiegunowa rywalizacja ze Związkiem Radzieckim, nasz status urósł do istotnego miejsca spornego, zaś w sytuacji amerykańskiej hegemonii Polska staje się dla Waszyngtonu jednym z kluczowych miejsc w Europie.
Polska jasno stawia dziś wszystko na Stany Zjednoczone, co widoczne jest właściwie w każdym kroku, który podejmują nasze władze na arenie międzynarodowej. I nie kwestionując tutaj słuszności tej decyzji, musimy zdawać sobie sprawę, że naszym obowiązkiem jest rzetelna analiza wszystkich konsekwencji tej decyzji. Jednym z aspektów, które na pewno trzeba zbadać, które trzeba pogłębiać, jest to, co będzie, jeśli Amerykanie przegrają z Chińczykami. Co jeśli Amerykanie przestaną być globalnym hegemonem? Co jeśli przestaną wszystkich obowiązywać jedne amerykańskie zasady? Co jeśli na jakimś etapie Amerykanie będą współrządzić światem z inną potęgą? A co jeśli Amerykanie zdecydują się na izolację i na pławienie się we własnym dobrobycie i stwierdzą, że nie interesują ich globalne sprawy? Oczywiście taki obrót spraw, taki scenariusz jest dziś bardzo, bardzo mało prawdopodobny, ale nie jest niemożliwy. I naszym obowiązkiem, obowiązkiem każdego polityka, każdego przywódcy Polski jest to, by mieć przygotowany stos scenariuszy alternatywnych na wypadek właśnie takiego zdarzenia. Ponieważ historia jasno pokazuje nam, że jeśli Ameryka nie jest hegemonem, nie jest jedynym mocarstwem światowym, to jej spojrzenie na Polskę radykalnie się zmienia. A my musimy być na to przygotowani. Pozwólcie, że zanim tradycyjnie podziękuję Wam za uwagę i pożegnam się, powiem kilka dodatkowych zdań. Otóż po pierwsze chciałbym bardzo, bardzo serdecznie podziękować Wam za wszystkie uwagi, za wszystkie pytania, za wszystkie słowa wsparcia, które często czytam w komentarzach. Naprawdę bardzo mnie to buduje. Serdecznie dziękuję. A po drugie, często w komentarzach zadajecie jakieś pytania, na które ja niespecjalnie lubię odpowiadać w komentarzach, ponieważ wydaje mi się, że to jest bardzo niepełna odpowiedź wtedy, bardzo niepełna forma odpowiedzi. Dlatego co wy na to, żebyśmy w następnym odcinku urządzili sobie małe Q&A.
Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące czy to spraw międzynarodowych, czy to działalności kanału, proszę piszcie w komentarzach. W przyszłym tygodniu postaram się zebrać je wszystkie i odpowiedzieć Wam. A teraz dziękuję Wam serdecznie za uwagę, dzięki za całe wsparcie i do zobaczenia następnym razem.